Cześć, z tej strony Itesim i jest dzisiaj ze mną Ania.
Jestem!
Tak. Jesteśmy po krótkiej, krótkiej, króciutkiej przerwie i Ania sobie zdobyła przez ten czas nowego skina. W ogóle się pochwali, tak.
Tak.
I co jeszcze Ania zrobiła przez ten czas?
<laughs>
Tak, poharatała sobie nogę i teraz leży i musi ze mną nagrywać przez to. Ale myślę, że to akurat lubi.
Tak.
No to dobra, to standardowo wbijcie tam jak najwięcej łapek pod filmem, no a my startujemy arenkę, co?
Tak! Jej!
Dobra, lecimy.
Uhu.
Dobra, co tu mamy, co tam mamy? Spider-Man, Cactus, Knight, Carrot i King.
Spider-Man, kaktus, King, Karot i toothbrush.
Jest... Gdzie jest King?
Nie, ja nie chcę kaktusa. Nie.
W sumie marchewka. To same marchewki to zrobię, zrobię. Jest! Marchewka, dobra. Jako że Ania jest królikiem, czego może teraz niekoniecznie widać, zrobimy jej piękną marchewkę.
Aha. Ja nie jestem królikiem.
No jak nie jesteś... Po... To czym jesteś, lol?
Ja jestem kotkiem, albo... No.
O,
Mam uszy kota. Jakim królikiem?
o, okej. Dobra. Z...
Gdzie ty tu widzisz królika?
Dobra, zabierajmy się za to, lol. Mm.
No, dobra, no to pięknie. I zrobione.
No. Ej, fajna wyszła.
Uuu, no, ładna, ładna, bardzo mi się podoba.
Urocza.
Okej, ta praca zasługuje na mnie od...
Aha. Zasługuje na pół.
No, pół. Chciałbym dać okejkę, za... bo kolory są w miarę normalne, ale... No nie mogę. O, dobra, ta praca jest spoczko.
No ale no.
Co prawda...
Boże, różowy królik.
To jest kot.
Chyba, albo świnia.
To jest kot. Tak jak twój skin, nie?
To jest.
<laughs> Czy to...
Aha!
Lol.
Aha!
Dobra, to...
Aha!
No za wielkość dam okejkę, dobra. Może nie powinienem tyle dawać, ale już pożałuję. Ta praca, no nie podoba mi się zbytnio. Dam pup.
Mi też się nie podoba pup.
Dam pup, no. Da, ta praca, o ta już jest lepsza, dam okejkę. Myślę, że na tyle zasługuje, to jest jakaś tabliczka.
Ja też dam okejkę.
Bunny is in paradise. O, królik w niebie. Y, Okej, ta praca zasługuje na...
O, taka, ej, taki sam królik jak był wcześniej.
No, już graliśmy jedną arenkę wcześniej i tak, nie był tak podobny królik.
Tak.
O, a ta praca, oj, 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 oj.
Bardzo.
Tutaj nic się nie należy temu, temu koledze.
Tak.
O, kolejna praca.
O, o, to jest fajne. Ja daję okejkę.
No, mi się nawet, nawet nie wiem, czy good nie dać.
Ale fajny plecak, taki, taki koszyk plecak.
Okej, to jakaś marchewka z nogami. A lol?
Aha.
No, ale dam okejkę, <laughs> bo widzę, że ktoś się starał.
Też daję okejkę.
No. Dobra, tu mamy pół, bo to jest...
Ale śmieszne. To jest pixel art, ale jest fajny, ale...
Tak. Mhm.
O, pixel art.
No właśnie, pixel art, pixel art, jeszcze raz pixel art. Okej, ta praca mi się nie podoba, zasługuje na pup.
To jest...
Mimo że jest tam jakoś w jakiś sposób pomysłowa, bo jest koszyk i wiesz, zbieranie, są te dziury po marchewkach, ale nie.
Aha.
Mm.
Ale nawet śmieszne.
Tu tam, okej. <laughs> O, ma nawet buzię, nie widziałem jej.
No, ja też daję okejkę.
Okejka.
Fajna jest.
O, też spoko praca, jest jakaś woda. Króliczek jest, okejka się należy.
Jest króliczek.
No.
Okej.
Dobra, o, nasza praca, nasza praca, idealnie.
Okay. Nasza! To jest świetna. Mi się bardzo podoba.
Okej. Czemu tutaj dają jakie złe, słabe oceny? LOL! Wygraliśmy! Nice, nice, nice i jeszcze raz nice, dwoma punktami.
Wow! Jej! sto dwadzieścia punktów.
Boże, jakim prawem? No to była tak fajna. Good game.
Jupi.
Dobra, no to co? Lecimy na kolejną arenkę, nie?
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedna. Dobra, Wait, już zaczęliśmy?
Marche... O! O!
Tiger, piranie, yy, loch, kata...
Tak! Nie. Y, Tiger, y, Dungeon, Christmas Tree i Katapult.
Tiger, Tiger. A chociaż wolę Tiger, Tiger niżeli drzewko świąteczne, nie? Yy, tia!
Aha, aha.
Idealny temat, akurat w czas, nie?
E, to... Tak, oczywiście. Ale wiesz, prezenty, urodziny, no. Się trochę jednak.
<laughs> No właśnie, Ania miała ostatnio urodziny, możecie je złożyć w komentarzu. Wszystkiego najlepszego.
Tak.
<laughs> Ona tylko już na to czeka. Dobra, a my się zabieramy za to drzewko.
dziesięć sekund? Okej. Dajesz, Itesim, dajesz.
Nie zdążę, dobra, nie zdążę, nie zdążę.
Dasz radę.
<laughs> Myślę, że się wyrobię. Dobra, no i mamy nasza piękna choineczka.
Ło, ej, ona jest urocza. Ło, o, mech.
Okej, uuu, uuu, uuu. No, no pup, dobra.
No, taka dosyć dziwna, kwadratowa i pięknie mógłby zrobić czegoś innego.
O, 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 o.
Łokie. O!
Mm, chyba się trochę zjarała, chociaż nie wiem, da pup.
Eee, troszeczkę
Okej, tej mogę dać okej, okej, okejkę.
też mogę.
W porównaniu do tamtych prac.
Okejka. Może troszeczkę jest kwadratowa, ale jest naprawdę fajnie zrobiona.
Ale ujdzie, no. Uuu, tutaj też fajna. Też bardzo ładna, to nawet good bym dał, nie?
Taka... Nie, ja daję okejkę akurat, bo mogłaby się trochę rozszerzać do tego, do zewnątrz, a kominek był fajnym pomysłem.
Potem jest kominek. O, okej. Tutaj, no, widzę, że ktoś miał pomysł i ogląda jakieś odcinki a la Gryan czy i tak dalej, ale no, końcóweczka tego była, była zła.
Miał. No nasza.
O, dobra, nasza choineczka.
Fajniutka.
Dobra, wygrajmy, wygrajmy, proszę, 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 jakieś dobre oceny.
Nowe bombki wygrywają.
Okej. Tej mogę dać okejkę.
Ło.
Mimo wszystko, chociaż nie wiem, czy nawet pup nie dać, nie wiem.
A ja daję pół, bo coś dziwnego się na niej dzieje.
Może pup, faktycznie masz rację. O, okej, tej mogę dać okejkę.
Ja wiem, że mam rację.
No. <laughs> Ja wiem, że mam rację.
No. No, to, of course.
Nie, nie wątpię, dobra. Ta praca... Uuu, jest Mikołaj, co prawda Mikołaj jest lekko upośledzony. Choinka też.
Lekka.
Ale mogę dać okejkę, no.
Ja daję okejkę.
Uuu, tutaj też nawet spoczko praca.
Prezenciki, choineczka, ale ma śmieszna jest.
No dam okej też, no.
No ja daję okejkę. E, chociaż te prezenty są bardzo wymiarowe. W porównaniu.
Oj, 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 oj.
O, ta jest fajna.
O, tutaj też good poleci, bo jest duża.
Ja daję du- duża i fajnie zrobiona. Ło. No ta już daje okejkę.
No właśnie też się zastanawiam, czy nie good, ale jest bardziej krzywa, nie? Tamta była bardziej taka fajna, prosta.
No i ucięta na czubku.
Tutaj tak samo dodam okejkę, bo to ten sam problem.
Też daję okejkę.
Ten sam problem, co przed chwilą.
No i domek, który jest strasznie nieproporcjonalny.
No właśnie. O?
I jest bez sensu.
Czyżby? Nie. Tutaj dam pół w ogóle.
Mm.
Tam praca mi się nie podoba.
I też daję pół. Jest niedokończona. I wszystko z wełny, no takie na...
O, o, uuu, nice, wygraliśmy.
Tak. Uuu, jej!
Ile? sto piętnaście, dobra, dwadzieścia punktów przewagi, nawet więcej, dwadzieścia jeden.
No.
Napiszmy G G, podziękujemy za grę.
Wow.
No i co, Ania, chyba idziemy już się powoli żegnać.
Powoli żegnać, no. Tak.
<laughs> Dobra.
Tu, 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 tu.
Żegnajmy się. No to dziękujemy, że byliście z nami.
Tak.
Była z nami?
Dziękuję. Jestem, byłam ja.
A <laughs> nie, no nawet jeszcze, jeszcze jesteś w sumie, masz rację.
Jest, jeszcze jestem, tak.
Tak, jeszcze jest z nami Ania. No i zapraszam was do lajkowania, komentowania, subskrybowania, wejdźcie na nasze social media.
Tak.
No zajrzyjcie też teraz na nasze nowe serie, które teraz wychodzą równo, ten, równoważnie z naszym Build Battle.
Tak.
No i co, Ania, jeszcze? No i dziękujemy, że jesteście z nami, no.
No, dziękujemy za oglądanie.
Dokładnie. Na razie, trzymajcie się. Bye bye.
Bye! <laughs>